Kraków. Jedno z najstarszych i najbardziej zasłużonych miast w historii Polski. Przez ponad 1000 lat pełnił kluczową rolę w kształtowaniu tożsamości narodowej i państwowości polskiej. Kraków to nie tylko miasto, to symbol, dawna stolica Królestwa Polskiego, duchowe serce narodu, skarbiec historii, kultury i tradycji. Przechadzając się po jego uliczkach, spacerując nad Wisłą, słuchając hejnału mariackiego, wędrując po Wzgórzu Wawelskim, wciąż czujemy bicie serca tysiącletniej Polski. Kraków, dawna stolica i duchowe centrum Polski, jest miastem, w którym odbija się cała historia Królestwa Polskiego. Jego początki, złoty wiek, upadki i odrodzenia. Przez ponad 1000 lat to właśnie tutaj rodziły się idee, które kształtowały losy Rzeczypospolitej. Podróż do Krakowa to wyprawa w głąb polskiej duszy, do miasta, które od wieków urzeka swoją historią, legendami, niepowtarzalnym klimatem i bogactwem kulturowym. To miejsce, w którym mity splatają się z rzeczywistością, a każde kolejne pokolenie dopisuje własny rozdział do tej wielowiekowej opowieści. Dla każdego, kto odwiedza Kraków po raz pierwszy, dzień ten staje się jednym z niezapomnianych momentów życia. W końcu IX i na początku X wieku ziemie Małopolski wchodziły w skład państwa wielkomorawskiego, a następnie czeskiego. Dopiero Mieszko I, pierwszy historyczny władca Polski, zjednoczył tę ziemię z rodzącym się państwem Piastów. Jego syn, Bolesław Chrobry, ostatecznie przyłączył Kraków do Polski pod koniec X wieku.
Pograjcie mi znów po cygańskie skrzypeczki i niech cudowny wasz ton trafi gdzieś do mych stron i ukoi tęsknotę.
Dzięki strategicznemu położeniu na przecięciu ważnych szlaków handlowych oraz żeglownej Wiśle, Kraków szybko przekształcił się w dynamiczny ośrodek polityczny, gospodarczy i kulturalny. Już w pierwszej połowie XI wieku na Wzgórzu Wawelskim wznoszono pierwsze kamienne budowle, zarówno świeckie, jak i sakralne. Wśród nich znajdowała się książęca rezydencja Bolesława Chrobrego oraz przedromańskie świątynie. Utworzenie biskupstwa krakowskiego w roku 1000 w ramach metropolii gnieźnieńskiej otworzyło nowy etap w rozwoju miasta jako ośrodka religijnego. W 1038 roku Kazimierz Odnowiciel przeniósł główny ośrodek administracyjny państwa ze zrujnowanego Gniezna do Krakowa, czyniąc go stolicą Polski, po raz pierwszy potwierdzoną w źródłach historycznych. Sprawował tę funkcję do 1609 roku. Protokolarnie i ceremonialnie do roku 1791, a tytularnie sprawuje do dnia dzisiejszego. Obiecujące i pełne sukcesów panowanie syna Kazimierza Odnowiciela, Bolesława Śmiałego, przerwały gwałtowne wydarzenia znane w historii pod nazwą Sprawy Świętego Stanisława. Wydarzenia te wywarły wielki wpływ na ciąg dalszych dziejów miasta. Konflikt pomiędzy królem i krakowskim biskupem Stanisławem ze Szczepanowa zrodził się na tle walki Kościoła o autonomię i konieczność wyznaczenia w związku z tym granicy powinności Kościoła względem państwa. Bezkompromisowość biskupa, publiczne wytykanie królowi jego postępków trafiło na zapalczywy i równie bezkompromisowy charakter władcy. Król, oskarżywszy biskupa o zdradę, kazał go zgładzić w 1079 roku. Według tradycji Stanisław został zabity przy ołtarzu kościoła świętego Michała, postawionym na nadwiślańskim wzgórzu zwanym Skałką, a następnie poćwiartowany. W 1088 roku zwłoki Stanisława zostały przeniesione na Wawel. W czasach rozbicia dzielnicowego Polski kult świętego Stanisława, przekraczający granice podzielonego państwa, odgrywał rolę integrującą, a popularna legenda przyrównywała sytuację Polski do rozczłonkowanego ciała Stanisława. Biskupa ze Szczepanowa kanonizowano w 1253 roku. W roku następnym, 8 maja, uroczyste obchody tej kanonizacji dały początek jednej z najpiękniejszych tradycji, jaką jest coroczna procesja krakowian z Wawelu na Skałkę.
Równie ważną tradycją była wiodąca tą samą trasą ekspiacyjna procesja, którą musiał odbyć każdy przyszły król Polski przed swoją koronacją. W 1629 roku wybudowano na środku katedry mauzoleum, do którego przeniesiono zwłoki świętego Stanisława. Miejsce to po dziś dzień uchodzi za swoisty ołtarz ojczyzny, który przez swą wymowę i symbolikę jest otoczony najtkliwszymi uczuciami pokoleń Polaków. XIII wiek przyniósł dramatyczne zniszczenie miasta podczas najazdu mongolskiego w 1241 roku. Jednak już w 1257 roku, dzięki lokacji miasta na prawie magdeburskim dokonanej przez Bolesława Wstydliwego, rozpoczęła się nowa epoka.
Oto oryginalny akt lokacyjny Krakowa, nadany w roku 1257 przez
Powstał średniowieczny plan urbanistyczny z monumentalnym rynkiem głównym, jednym z największych w Europie. Pierwsza koronacja królewska w Krakowie odbyła się w 1320 roku, kiedy to Władysław Łokietek został ukoronowany na Wawelu. Wraz z tym wydarzeniem miasto zyskało status głównej stolicy Królestwa Polskiego. Pod rządami Kazimierza Wielkiego, ostatniego Piasta, Kraków nawiązał ścisłe kontakty z kulturą zachodnioeuropejską, czego symbolem było utworzenie w 1364 roku Akademii Krakowskiej, przyszłego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Za panowania Jagiellonów Kraków przeżywał swój złoty wiek. Miasto rozkwitało w duchu gotyku, a później renesansu, goszcząc wybitnych artystów, uczonych i duchownych. Powstały wówczas perły architektury: Bazylika Mariacka, Sukiennice czy kościoły Świętej Anny, Świętego Krzyża, Dominikanów, Świętej Katarzyny. Powstało również miasto Kazimierz z murami i kościołami zamieszkały przez chrześcijan i Żydów. W okresie zaborów Kraków zachował status miasta wolnego duchem, pełnił funkcję stolicy duchowej narodu, pielęgnując pamięć o minionej świetności, przechowując relikwie przeszłości jak groby królewskie. Nawet pozbawiony formalnej niepodległości, Kraków trwał jako symbol polskości, wolności i nadziei.
Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku Kraków wszedł w nową epokę rozwoju. Niestety, II wojna światowa przyniosła kolejną tragedię. Okupowane przez Niemców miasto stało się siedzibą generalnego gubernatorstwa, a jego mieszkańcy, szczególnie Żydzi, doświadczyli niewyobrażalnych cierpień. Kazimierz utracił bezpowrotnie swój wielokulturowy charakter. W czasach powojennych miasto przeobraziło się pod wpływem industrializacji. Mimo trudnych lat PRL-u, Kraków zachował swą rolę kulturalnego i naukowego centrum kraju. Właśnie tutaj dojrzewał Karol Wojtyła, przyszły papież Jan Paweł II. Każdy kamień, każda wieża, każda brama i kaplica opowiadają historię nie tylko miasta, lecz także całego narodu. Kraków nie przestaje fascynować jako miejsce, w którym przeszłość spotyka się z teraźniejszością, a duch przodków nieustannie przemawia do tych, którzy chcą słuchać. Jednym z największych skarbów przechowywanych w Krakowie jest bez wątpienia Szczerbiec, miecz koronacyjny królów Polski. To zabytek o wielowiekowej historii, będący jedynym zachowanym insygnium koronacyjnym dynastii Piastów i jednym z najważniejszych symboli w dziejach Polski. Najprawdopodobniej pochodzi z XIII wieku, chociaż według tradycji miał należeć do Bolesława Chrobrego. Dziś Kraków jest miastem, które patrzy z dumą na swoje tysiącletnie dziedzictwo, łącząc tradycję z nowoczesnością. Dawna stolica Królestwa Polskiego pozostaje symbolem narodowej ciągłości i pamięci. Miejscem, w którym historia nie została zamknięta w muzeach, lecz żyje w murach, ulicach i duchu miasta.